Trawy do ramion, a więc mamy lato, ale najważniejsze to jest to, że od maja już możemy jeździć na ryby. Wszyscy wylegli na karpie. My zresztą też na okładce najnowszego Karp Maxa, karp z borowego stawu, też byliśmy nad wodami. Zresztą o borowym stawie może za chwilę. No ale co w tym lipcowo-sierpniowym Karp Maxie? W temacie numeru Lato, prawdy i mity. Robin Illner rozprawia się z pewnymi mitami związanymi z właśnie z łowieniem podczas lata. Warto przeczytać to bez względu na to, czy jesteśmy początkującym, czy też zaawansowanym karpiarzem. Parada łowców pierwsza z tegorocznymi połowami. Mówiłem, że boom się rozpoczął na łowienie i rzeczywiście masę zgłoszeń. Od razu mogę powiedzieć, że w następnym numerze tych zgłoszeń będzie o wiele więcej. Przesyłacie niesamowite ryby przez Was złowione. To niesłychanie cieszy. W dziale patenty i sposoby kilka bardzo ciekawych tekstów. Zacznijmy od Karola Wiśniewskiego, który łowi blisko brzegu. To jest bardzo ciekawa sprawa, zwłaszcza właśnie latem. Warto spróbować łowić wręcz pod nogami, a nie szukać karpi gdzieś tam pod drugim brzegiem. Wakacyjna odskocznia. Paweł Kokoszka proponuje wybrać się na amury, bo rzeczywiście lato to jest doskonały okres na polowanie na te ryby. I wreszcie materiał, który poleciłbym naprawdę wszystkim, którzy siedzą nad wodą i zastanawiają się, dlaczego nie ma wyników. trzynaście grzechów głównych, karpiarzy oczywiście. Maciej Choroszewski właśnie pisze o tych największych błędach, jakie popełniamy podczas zasiadek karpiowych. Paweł Szewc znany jest z tego, że lubi łowić na małych, dzikich jeziorkach, często zamulonych, z miękkiego podłoża. To jest tekst właśnie o łowieniu na miękkim dnie. Nie wszyscy to lubią, ale można sobie z tym doskonale poradzić. Warto przeczytać te porady. W poradach sprzętowych Arek Kaczorowski tym razem pisze o przydaśkach. Co to są przydaśki? Ano to wszystkie akcesoria, które mogą nam się przydać, ale niekoniecznie są potrzebne do złowienia karpia. W pierwszych miesiącach pandemii wiele łowisk karpiowych także za granicą było zamkniętych, ale mimo tego pewne zgłoszenia ze świata napływają. Steve Briggs w jego rubryce Dookoła świata właśnie o tych rybach złowionych wiosną tego roku. Stały dział Karp Maxa, czyli klamoty, porady sprzętowe, nowości sprzętowe, które ukazują się na rynku. Warto do tego zajrzeć, bo może akurat nam czegoś brakuje. Oczywiście również coś dla miłośników metod feedera, jak zwykle w Karpmaxie metoda na krańcu wody.
Co to takiego oznacza, dowiecie się po przeczytaniu tego tekstu. W strefie młodych Kuba Ziemianin zaczyna cykl o przyponach karpiowych, takich najpopularniejszych, najczęściej stosowanych. Do czego je stosować, jak je wiązać właśnie w tym materiale. Również w strefie młodych opowiadanie naszego młodego, szesnastoletniego czytelnika o amurowej majówce. Borowy Staw to nowe komercyjne łowisko. Myślę, że wielu karpiarzom się spodoba. Byliśmy tam w maju, robiliśmy film, zresztą film już możecie oglądać na naszym kanale YouTube. Łowisko z przyszłością, na pewno, na pewno tak. O polskich łowiskach zresztą jest więcej materiałów. Adrian Modzelewski opisuje Koi Lakes, natomiast Jarosław Pietrzak opisuje swoją fenomenalną zasiadkę na początku maja na Gosławicach. I to jeszcze nie wszystko, bo jest relacja Rafała Koszarka z jego zasiadki majowej nad Nekielką, gdzie złowił kilka dwudziestek, w tym największego karpia, który pływa właśnie w tamtym zbiorniku. I jeszcze raz Adrian Modzelewski, Magia jezior, jego wyprawa nad jeziora północnej Polski. Monika Lechowska-Bacia wybrała się nad Dobro Klasztorne, czyli łowiła z głębokiej wody. Jak jej się udało? W tym tekście wszystkiego się dowiecie. Instynkt jest bardzo ważną rzeczą w życiu każdego karpiarza. Zaufaj instynktowi. To tytuł artykułu, który napisał Tomasz Słowiński, a co autor miał na myśli, przeczytacie w najnowszym wydaniu Karp Maxa. Przypomnę o konkursach. Cztery największe karpie złowione na przynęty Tandem Baits, a także Pan Karp, czyli najlepiej prezentujące się na zdjęciach karpie, to konkurs sponsorowany przez firmę Mivardi, ale także do wygrania jest kołowrotek Okumy za najciekawszy połów, najciekawiej opisany. Tym razem zwycięzcą tego konkursu jest Rafał Łodożyński, który złowił amura trzydzieści sześć kilogramów. W Paradzie Młodych Łowców również są konkursy. Każdy młody łowca, który nie skończył osiemnastego roku życia i przyśle zgłoszenia karpia czy amura przez siebie złowionego, otrzyma wiaderko peletów firmy Aller Aqua. Natomiast ten łowca, młody łowca, którego opowiadanie opublikujemy, dodatkowo otrzyma książkę Pawła Szewca Nowoczesne wędkarstwo karpiowe i wiaderko kulek Carp Gravity. Natomiast każdy, kto zgłosi do nas swój połów, dostanie też imienny certyfikat.